Geralt zaprasza na w żyć chędożone przygody Purposa. Pozdrawia Jacek Rozenek. Bywaj.
No hello, tutaj Purpose, witam w kolejnym odcinku z Zagrajmy w Minecraft klasycznie. Jak słyszeliście w porannych informacjach, nastąpił lekki błąd w sztuce i no zmuszony jestem nagrywać wcześniej troszeczkę ten odcinek, niż się spodziewałem, że będę go nagrywał. No ale dobra, ja to akurat lubię nagrywać, to jest y, o tyle proste dla mnie w nagrywaniu, że wiecie, nie muszę dużo obrabiać y, materiału, bo nie muszę odszumiać tego, z kim nagrywałem i tak dalej, i tak dalej. Zresztą, e, tak, to co z nowości? Dodałem tabliczki, żeby było wiadomo, co gdzie jest. Jest tabliczka Kowal, jest tutaj e, obrazek, e, tutaj mamy magazyn rzeczy znalezionych, tutaj dokończyłem tą budowlę wreszcie. Znaczy jeszcze w środku, w zasadzie no nie wiem, co tu będzie, tutaj na razie wstawiłem tylko troszeczkę e, książek, bo stwierdziłem, że będzie śmiesznie. A tutaj na razie jest pusto, także jeszcze nie wiem, co to będzie za miejsce. Tutaj mamy wieża, wie, wieża wiedzy niezbędnej. O, w sumie nie dodałem do fermy <laughs> kurzęcej tabliczki. No i wybudowałem, znaczy wybudowałem, yy, dokończyłem, poprawiłem po oryginalnej wiosce kolejny domek. I to jest ten tutaj, yy, do którego w zasadzie nikt nigdy nie miał wstępu. I to jest pub Miś Uszatek. <clears throat> Jak widzicie, jest skromny, ale mamy już barmana nawet. Siema gościu, co sprzedajesz? A, sporo fajnych rzeczy, dwadzieścia trzy za jeden ten, dobra. Zaraz sobie zajrzę. Mhm. Czekajcie chwilę. Bo jak każdy youtuber tyle gadam, że mi zaschło w gardle. O tak. Czekoladowe mleczko zawsze spoko. <coughs> Poza tym jeszcze trochę chory jestem. Pewnie się dziwicie, mm, dlaczego, mm, dlaczego na jednym filmiku byłem chory, na drugim nie, bo wiecie, to jest tak, że ja nie nagrywam codziennie tych filmów, w sensie mm, nagrywam je codziennie, ale w różnych terminach je wrzucam. I stąd może tak być, że jestem na przykład jednego dnia na dwóch filmikach różnie ubrany, albo mam różny stan zdrowia. O, tu jeszcze jest droga do doświadczenia. Tak, tak, takie sobie porobiłem. Zaczyna mi się podobać ta wioska. Ktoś mi podpowiadał, że mam ogarnął światło w wiosce. Jeszcze nie. E, światło ogarnę, jak już skończę zupełnie tą wioskę. Zostały mi te cztery budyneczki tutaj malutkie. Mam zamiar do nich robić tylko daszki. I to będą budynki mieszkalne yy, wiochmenów. Ktoś mówił, żebym pohandlował z wieśniakami i to jest nie najgłupszy pomysł. Yy, właśnie idę po, yy, po, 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 no, po węgiel.
Który jeszcze mam tutaj gdzieś. O, po węgiel i po emeraldy. Emeraldów mam niewiele. Węgla zresztą też. Ale zobaczymy, co ty masz na przykład na sprzedaż. O, węgiel wymieniasz na ten. Super. No to ja bym sobie wymienił u ciebie węgiel na jednego emeraldzika. Pięknie. Nic mi się dalej nie odblokowało. Poszukajmy innych wieśniaków. Co oni ciekawego tutaj są w stanie mi zaproponować. Oj, jaki ty jesteś szczęśliwy. Awansowałeś? No chwilunia. O, wow, ile się odblokowało. Wow. Całkiem sporo się odblokowało. Żelazo mamy chyba całkiem dużo, więc mogę też z tobą wymienić żelazo. Dobra. I to nawet mogę... Tak. Rany, jakie ty odgłosy chłopaku wydajesz. Normalnie aż yy, dziwnie mi się robi. Yy, I co, jak do ciebie podejdę znowu, to... Nie, to jest maks, co masz. Dobra, chociaż właśnie dostał awans. Ciekawe, co tu masz kolejnego. Cztery diaksy. <gasps> osiemnaście. Uuu, nice'owa zbrojka. Naprawdę fajna, jaką ja mam. A, ja nie mam żadnej. Bo odwiesiłem ją tutaj. Właściwie to jak to się zabiera stąd? A. To jest Protection dwa po prostu, czyli nawet on ma lepszą. A za ile, za ile tych emeraldów? Za osiemnaście. No dosyć sporo, biorąc pod uwagę, że w tym momencie nie mam. W ogóle nie mam diaksów, nie mam emeraldów, muszę się po to wybrać. Może za chwileczkę pójdziemy. Pójdę sobie na odcinku pokopać. Dawno nie było kopania, prawda? Bardzo się cieszycie na pewno. Czy u Kowala ktoś jest? Nie ma. Yy, gdzie tu są jeszcze moje wieśniaczki kochane? Słyszę was, ale was nie widzę. Gdzie one się pochowały? No teraz mają, wiecie, już dużo tych domków. Ty masz tylko to. I tak średnio mi się to podoba. Chyba zacznę ich mordować niektórych. Wiem, że to strasznie brzmi, ale no warto chyba tych, którzy mają ciulowe itemy, żeby... O! Chyba mam gdzieś nici, biorąc pod uwagę, że mam ekspiarkę właśnie, to mogę do niej szybko skoczyć i sobie zdobyć sporo nici. A tu w ogóle nie ma wstępu do tego domku, nawet nie zauważyłem tego wcześniej. No i gdzie jest reszta wsioków? Hmm. Dobra, idziemy poszukać reszty. Słyszałem otwierane drzwiczki. Czy tu jakiś wsiok jest w środku? Nie ma. Właśnie nie wiem, dlaczego oni sobie jedne domki wybierają i im się podobają, drugie im się nie podobają. No. Ale to w końcu wsioki. O, dużo jajków tam jest. Jajko, jajko. Sprawdźmy tutaj na górze. A, nie podoba mi się w ogóle ten styl enchantowania, który jest w tym momencie, bo nie można, że tak powiem, kilka razy jednej rzeczy wsadzić, bo jak się ją wsadza, to i tak jest ten sam enchant, i tak jest ten sam enchant, więc <clears throat> nie ma większego sensu.
No i co? Gdzie jest cała reszta wieśniaczków? Tutaj jeden, a czy to nie jest przypadkiem ten mój? Tak, to jest ten mój. I on ma tą zbrojkę ostatnią, no całkiem, całkiem taką bym powiedział. Bardzo mi się podoba nawet. No więcej ich było! Tu gdzieś jakiegoś słyszę. A może znowu jakiś głąb wpadł tam? Nie, no już stąd uratowałem jednego. To pewnie pamiętacie, jednym, w jednym z pierwszych odcinków. Ratowałem głąba z jaskini. Tu gdzieś kogoś słyszę i to bardzo blisko. Tylko gdzie? No chociaż jeszcze jednego. O, tu, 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 tu. dwadzieścia trzy. No nie mam aż dwudziestu trzech yy, węgla. Właśnie, miałem sprawdzić. Dobra, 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 dobra. Idę do domku i idę sprawdzić, czy mam jakieś nici. I trzeba powrócić tam, w tamte okolice tych wioski, wioski, wioski we wiosce. Ty jesteś ten mój, dobra. Mhm. Czy tu będę miał nici jakieś? Mam dwie. Mam dziewięć. No bez jaj, przecież ja miałem ich pełno. Strzały też się przydadzą, bo <clears throat> strzały też ktoś miał na wymianę. Gdzie mam jedzenie? A, i tu mam nici, no właśnie, bo ja parę ich pozabijałem, tych chłopaczków. Tam. A jak coś, jak będzie trzeba, to zaraz skoczymy do ekspiereczki, a tam nici będzie od groma. W zasadzie to chciałem dzisiaj na odcinku skoczyć do Netheru, tak o po prostu połazić. Ale brakuje mi paru rzeczy, więc sobie na razie Nether darujemy. No gdzie on znowu jest? Słyszę go, a go nie widzę. Tu są dwa wsioki. To nie ten, to będzie pewnie ten. Dobra, akurat na dwa emeraldy wystarczy. No, odblokowuj, odblokowuj, odblokowuj. Co ty masz tu dla nas? Naprawdę? Ha? No nie, no, no nie, to ty mi się nie podobasz ani trochę. O, to ten mój. Mm, aż tutaj zawędrował. trzynaście, trzynaście emeraldów. Dobra. Mm, w takim razie jadę do... Idę do kopalni. I wiecie co? Ja sobie tą kopalnię otworzę, że tak powiem. Tu będę miał zejście. Mhm, przydałoby się przy okazji właśnie, jak już tu jestem. To po... Oj, oj. Oj, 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 oj. Dobra, gdzie mam dyrta? Tu mam dyrta i mam go niewiele w sumie.
Dobra, potem to naprawię. Przydałoby się po jeszcze jednym klocuszku tak rozbijać, gdyż, ponieważ yy, no łatwiej mi się będzie schodziło na dół. Dobra, tutaj na razie jest luzior. Tu jest luzior. Dobła, dobła, dobła. Dobra, tu się spokojnie schodzi i swobodnie. Szkoda, że to nie jest Skyblock albo sześcienny hard, znaczy Globsky albo sześcienny hard, bo yy, no mogłyby, mogłyby mi wypadać diaksy z, z tychże, yy, z tego stone'a. Dobra, siedemnasty poziom. No to idziemy niżej. szesnasty, piętnasty, czternasty, trzynasty, dwunasty. Dobrze, że wziąłem ten. I jedenasty. Dobrze, że wziąłem drewno, bo muszę zrobić pochodnie, bo się ciemno zrobiło. Yy, a, i mam zresztą drewna i tych mam dużo. I, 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 i węgla. Dobra. Pięknie. Czyli mamy teraz poziom jedenasty, jeśli dobrze policzyłem. Tak, to jest poziom jedenasty. I lecimy przed siebie. Co prawda ja tutaj bym sobie zabrał jeszcze ten, ten węgiel. Niewiele go, bo niewiele, ale zawsze trochę. Dobra. Yy, nie, żelaza mi nie jest aż tak potrzebne. Zresztą pomijałem już nieraz to żelazo, chociażby kopiąc tunel. Wolę zdecydowanie <clears throat> poczekać na diamenty. Ewentualnie emeraldy. Jeszcze się dokopię z powrotem do pająków. No, znaczy teraz byłoby nieco prościej, bo wtedy musiałem kopać tunel troszeczkę większy pod tą kolejkę. Tym to mam ułożone całe, całą ekspiarkę. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że tam jest biało, bielusieńko. Tylko że tam chyba andesytu używałem, a nie czy, czy to jest andesyt, bo ja już zgubiałem w tym momencie. Granit? Chyba, chyba andesytu używałem. Nie potrzebuję czerwonego proszku na razie, bo no bo nie potrzebuję. Myli ten dioryt trochę z dirtem. Często przełączam odruchowo na łopatę, a w zasadzie to teraz już nawet nie mam łopaty, bo mi padła. Mhm. A to się kopie też kilofem. No jedenasty poziom, chciałbym troszeczkę diaksów mimo wszystko. X. Nie działa, klikam w X i mi nie działa, zepsuło się. Nie ma diamentów. No. Tu postaw. Uparł się.
W zasadzie to jestem dobry agent. O, patrzcie, mój stary tunel. A czemu ja kopałem na dziesiątym poziomie? Czy ja jestem jakiś nienormalny? Przecież na dziesiątym poziomie mogła już mnie zalać lawa. Hi. No kawałeczek tego tunelu też mam tam przekopane. Coś tu mało tych diaksów jest. Bo na jakim ja jestem biomie w ogóle? Co toś jest? W ogóle dzień dwudziesty pierwszy. Mm. I to dwudziesty pierwszy odcinek, patrzcie. <laughs> Dzień dwudziesty pierwszy i dwudziesty pierwszy odcinek. Eee, to jaki to jest biom? Bo river, rzeka. Gdzie tam była rzeka? Nie kojarzę, żebym był na rzece. O, jestem teraz na bagnach. Pod bagnami też chyba są diaksy, chociaż najlepsze byłyby góry, ale tutaj w okolicach żadnych gór nie widziałem ostatnimi czasy. Także muszę się zadowolić tym, co mam. A co do mojego stanu zdrowia, bo y, dużo osób mi życzyło powrotu do zdrowia, okazuje się, że to był troszeczkę fałszywy alarm. Skoczyła mi gorączka do czterdziestu stopni, prawie czterdziestu stopni, trzydzieści dziewięć przecinek sześć i następnego dnia jeszcze rano się fatalnie czułem, a potem jakoś jak ręką odjął. Nałykałem się leków, dużo miodu, dużo cytryny, dużo czosnku. No i dzisiaj no, gardło mnie boli, <clears throat> to fakt. Drapie mnie mocno w gardle, ale jakoś tak jest w miarę, w miarę, w miarę. Bo chory byłem, no to było już kilka dni temu. Mówię, często jest tak, że nagrywam jakiś odcinek na zapas, no i on akurat wpadł w, z, z odcinkiem, który był nagrany no wcześniej na zapas i wyglądało tak, jakbym na jednym odcinku był chory, a na drugim już nie. Dobra, pójdziemy sobie tutaj naokoło, bo ja strasznie nie lubię kopać yy, żwiru. A tam pewnie diaksy zaraz za żwirem były. Ja jak znam moje szczęście, to tak pewnie było. Dobra, długo tutaj już nie będę kopał, bo to zaczyna się robić nudne, ale miejmy nadzieję, że zaraz coś znajdę. No jak czegoś nie znajdę, to mm, wyjdziemy, wrócimy do wioski i postaram się jeszcze na szybko na odcinku przerzucić te stojaki na zbroję, bo proponowaliście, żebym przeniósł do tego ratusza, czy tam tego głównego budynku te stojaki na zbroję jako taką galerię e, zrobić. No i w sumie to jest niegłupi pomysł, żeby tam zrobić tą galerię, więc tak zrobimy. E, tutaj wszystkim hejterom, e, którzy myślą, że nie czytam ich komentarzy, albo w ogóle, że nie czytam komentarzy, to pozdrawiam serdecznie, czytam komentarze i jestem na bieżąco z waszymi propozycjami, z waszymi hejtami również. Ale dla hejterów się żyje, bo hejterzy napędzają ten kanał, więc wiecie, im więcej komentarzy piszecie, hejterskich czy nie hejterskich, o złoto się przyda, tym lepiej, bo mnie to bardzo cieszy. No, generalnie wiecie, no, dajecie komentarz, który podbija mi oglądalność i tak dalej, i tak dalej, także Tak, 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 tak. Tylko tracicie klawiaturę na to, żeby hejtować, a, a ja z tego mam korzyści. Więc hejtując mnie tak naprawdę mi pomagacie. No ale nie będę wam tego więcej opowiadał, bo, bo, no bo, bo po co, skoro mi dajecie zarobić i w ogóle. Dobra. Koniec tego dobrego jeszcze raz. Oho, ho, chciałem powiedzieć raz, dwa, trzy, a tu trafiłem na jakąś jaskinię. A już chciałem kończyć. Co my tu ciekawego mamy? Nic tu ciekawego nie mamy. Mamy troszeczkę węgla, więc się węgiel akurat przyda, chociażby do handlowania z wieśniakami. Więc jeszcze wrócę do domku na szybko pohandlować z wieśniakami. Z jednym wieśniakiem, który właśnie za węgiel chciał się wymieniać. A ja zużyłem cały węgiel na przepalanie złota do tego, do i żelaza do torów. No i to chyba byłoby na tyle, jeżeli chodzi o tą ogromną jaskinię. Chociaż tu jeszcze troszeczkę tego węgla jest, a mówię, węgiel jest zawsze spoko, bo nie dość, że daje yy, expa, no to jeszcze będę mógł się powymieniać z wieśniakami. To chyba będzie długi odcinek, no ale chyba lubicie długie odcinki, nie? A ja mówię, ja akurat lubię nagrywać tą serię, bo, bo yy, obróbka jest minimalna, bardzo przyjemnie się obrabia ten, takie, yy, takie filmy, a, a wam się to podoba, także jak dla mnie bomba, układ idealny. Dobra, niestety to taka malutka tylko jaskinka, wracamy. Starą techniką, napierdzielaniem w spację, bo yy, podczas skoku się biegnie szybciej niż normalnie, ale właśnie coś mi się zbagował sprint. Hy, ale fajna podłoga. No coś się baguje mi sprint. I podczas skoku się biegnie szybciej, a biorąc pod uwagę, że tutaj jest nisko sufit, to natychmiast wracamy na ziemię i się w ogóle zapiernicza trzy razy szybciej. Mam wózek może przy sobie? Nie mam, szkoda. Jakbym miał wózeczek, to bym sobie z lenistwa podjechał do góry. Dobra, można wyłączyć F trzy. Właśnie się zorientowałem, że mam trzydziestodwubitową jawę. Chyba czas byłby zmienić na sześćdziesięcioczterobitową, bo może chodziłaby nieco lepiej. Chociaż, dobra, nie. Wychodzę z założenia, że jeżeli coś działa, to lepiej tego nie ruszać. A na razie to działa dobrze. I to nawet bardzo dobrze, bo yy, nagrywam w ponad stu klatkach, także jest, jest jak najbardziej ok. Yy, co miałem zrobić? Pójść do wieśniaka, pohandlować, a potem przełożyć, a potem przełożyć yy, to, tą zbroję.
O! To ty masz. Czy to ci da poziom? Dało ci poziom. O, ale gówniana sprawa trochę. Dobra, idę przepalić jedno żelazo. Yy, a to nawet zrobimy tutaj na szybko, żeby mi nie uciekł ten wsiurek. Znaczy wieśniok. I postawimy tutaj piecyk. No, stawiaj. Cyk. I na szybko przepalę, bo widziałem, że trochę żelaza mam. Bo on za osiem żelaza się dalej wymieni. Nie, to nie ten, to nie ten, to ten, to ten, to ten. I, y. Dobra. No to chodź. No i dawaj, co ty tam dalej będziesz miał, chłopaku? Ciekawego do zaoferowania. Protection dwa tylko za osiemnaście diaksów, ale dupa. Za trzy diamenty emerald. No dobra, ty masz za cztery diamenty emerald. No to troszeczkę lepiej, ale no mimo wszystko tyłka nie urywa. Chyba tego już nie podniosę. Dobra, to mogę wyrzucić. No dobra. No to idziemy jeszcze przestawić te, znaczy pozbędę się śmieci na razie w jednym z magazynów. Magazyn rzeczy znalezionych. Tu była śmieciarka. O, właśnie, pięknie. Chociaż wiecie co? E, takie rzeczy jak złoto, żelazo, no takie cenniejsze rzeczy. A tu miałem jeszcze sporo żelaza z tego co widzę. Name tag. Ktoś mi napisał nawet w komentarzu, że pominąłem name taga jednego. No trudno się mówi. O, ten łuk sobie zabiorę z powrotem. Eee, dobra, tu mam strzały, to też je zabiorę. Tu będę trzymał, o, takie cenniejsze rzeczy. Na razie ich nie będę układał, tylko je po prostu będę tu trzymał. Tego się mogę na razie nie. Strzały zabieram, bo mi się przydadzą do łuku. To mogę odłożyć, chlebek zabiorę, też zawsze spoko. I idę po te, po te stojaki do moich cudnych... Jak się je zbiera? Ups. Ich się nawet nie da... What the fuck? Aha, no dobra. Aha, no dobra, to było dziwne. Ale spoko. Mam pięć stojaczków, idę je rozłożyć w tej mojej pseudogalerii. Potem sobie ją nazwę Galerią Sztuki. E, dobra, tu.
O tak, będzie rozłożone. O! One nawet są, zobaczcie, można je pod kątem. Ły, ale bajera. Dobra, to zrobimy to inaczej. Tu będzie pod kątem. Tu będzie pod kątem. Tu nie będzie pod kątem. I tu nie będzie pod kątem. Łe, czad. I teraz tak, od najsłabszej, czyli mamy skórzaną, potem jest złota. Nie, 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 tu, nie, tu, nie, tu, nie, tu, na pasek. Cyk, cyk, cyk. Potem jest ta chainowa. Potem jest żelazna zbroja. A na końcu jest diaksowa zbrojka. Cyk, myk, pyk. Dobra. Dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. No i trzymajcie się. Cześć.